Kolejny odcinek, kolejny dzień budowy busa i mojego, i Piotrowego. Jestem dzisiaj koło Piotra przy jego domu, także może zajrzymy do niego, co się dzieje u niego z busem. Takie są teraz też nasze fabryczne odcinki, że głównie pokazuję Wam, jakie postępy są poczyniane przy, przy budowie tego firmowego busa wyjazdowego. Wyjazdowego raz, że będzie można nim pojechać już na zlot. Planuję też, żeby to był bus nie tylko kamper, ale i też takie miejsce do pracy na zlocie, może jakiś moje ploter, może folie jakieś. Na pewno znacznie ułatwi mi to pracę, także póki co te odcinki są takie, jakie są, z budowy busa, z postępów prac. Część widzów też przyszła tutaj z kanału The Cento Tour, który prowadziłem przez kilka lat, ale który chyba no niedługo no nie będzie już na nim za dużo treści. Czasy się zmieniają, zmieniają się też nasze pojazdy, którymi będziemy podróżowali, także witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Grzechu, witam Was na kanale Fabryka osiemdziesiąt jeden i póki co taki content kamperowo-busowy. Zapraszam na odcinek. A w dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie, demontuję teraz listwy z airline'ami, to co wcześniej zostało poprzykręcane, poprzymierzane, po to, żeby tak jak tam w tej przedniej części zacząć wygłuszać przestrzeń między, między właśnie tutaj tymi wypustkami. Na to pójdzie jeszcze wytłumienie w postaci gąbki, potem mata, para izolacja, ale to na wierzch, bo między sztachety, między te airliny tutaj wskoczy jeszcze wygłuszenie w postaci styroduru. To Wam pokażę za, za jakiś czas, jak pójdziemy do Piotra zobaczyć. Piotr no, znacznie mnie wyprzedza, jeżeli chodzi o postęp prac, także on dzisiaj planuje już wklejać styrodur. I po świętach, bo mamy teraz weekend, wielki tydzień, tak naprawdę jest Wielka Sobota, Piotr planuje pojechać i zakupić sklejkę. A ja tak sobie pomyślałem, że jeżeli moja sklejka nie była zła, ta, którą zdemontowałem i która sobie koczuje gdzieś tam zimuje u Michała, w przyszłym odcinku to będzie, to ja ją chyba po prostu wykorzystam tą, która tutaj była. I tak była dobra, porządna sklejka, nie była zamknięta, przesiąknięta, jest chyba wodoodporna, jak coś to ja ją jeszcze zaimpregnuję i, i po prostu zamiast tamtą sprzedawać i kupować nową, wykorzystam tą, która już jest. No tu jak widać, Piotr już poprzyklejał wszystkie te sztachety. Tutaj te otwory pozaślepiał, wykorzystał deski, bo przedłużał Piotr airliny. Te wszystkie poprzeczki też już są na sikę wklejone. No i widzicie, wygłuszone wszystko, to już prawie jest na zero. Wygłuszone pianką taką trzy milimetrową. Dodatkowo, oprócz tego bitumu. O i tu jak widzicie, Piotr już zaczyna wklejać styrodur. I robi takie mm, skośne nacięcia przy krawędziach, bo tutaj będzie y, klej do styroduru wklejany. Znaczy, wpuszczany. Czyli ten styrodur będzie dodatkowo uszczelniony. Nie będzie ruchu powietrza, nie będzie tędy wiało pod sklejkę. Tu jeszcze zdradzimy widzom, że tędy puściłeś przewody I tutaj mamy dwanaście woltów. Przekrój dwa razy, dwa razy dziesięć milimetrów.
dziesięć milimetrów.
Idzie też e, dwieście dwadzieścia na drugą stronę. A tym białym korytkiem tam, tam, tam będzie szło zasilanie z alternatora do, do...
Do ładowania akumulatora hotelowego.
Ale głosik?
No, <laughs> taki mam.
<laughs> Głosik z rana wszyscy mamy.
Taki mam dzisiaj.
To nie jest alkoholowy głosik, tylko to jest taki normalny nasz poranny, mimo że jest południe. Tu będzie tędy, znaczy tędy będzie wychodził, wychodziło zasilanie akumulatora hotelowego. Styrodur Piotr wklejasz na,
Wstępnie idzie na sika, na te wszystkie szare metalowe elementy, a później po obwodzie będzie szedł na klej montażowy do styroduru po prostu.
żeby to doszczelnić.
Tak. Żeby zlikwidować potencjalne prze-, przedmuchy.
No i dobra, no i dobra, to Piotrowi nie przeszkadzamy, niech sobie działa. Yy, taki styrodur, widzicie, dwójeczka i to się ładnie wszystko zrówna. Aha, bo jeszcze na to styrodur, zanim sklejka, to pójdzie yy, folia aluminiowa.
Folia aluminiowa, tak, samo, samoklejąca.
Samoklejąca. A gdzieś jak trzeba będzie doszczelnić jakiś urywek, to taśma aluminiowa samoklejąca.
Aluminiowa samoklejąca.
Wiemy wszystko, wy wiecie wszystko. Yy, Piotr się bierze za klejenie, a ja idę kleić póki co wygłuszenie. Precyzyjna robota.
No. Trzeba cierpliwości do tego.
I pewnej ręki.
Tak. Taka jak moja, kurde, szczególnie doświadczenie z, z budowlanką, kurde, z przymusu.
Pytałem Piotra, jakiego kleju używał do klejenia tutaj airline'ów, do kompozytów, a to Wam pokażę zaraz dlaczego. I tu Piotr już pokleił to, co pokazywałem Wam wcześniej, że się Odkleja po prostu fabryczne mocowanie poszycia dachu do tych poprzeczek. I Piotr, użyłeś tutaj kleju
Sika, Sika dwa dwa jeden.
Sika dwa dwa jeden. Dziś on tutaj sobie dyndał. O, tam sam sobie dynda. Sika dwa dwa jeden. I tak samo y, wszystkie te legary są też poklejone do podłogi mm, tym klejem, bo on zachowuje taką elastyczność.
Mhm.
No jest taki elastyczny.
Tak, jest, jest twardo, twardo elastyczny, twardy, sprężysty jest.
Twardy, sprężysty i to widać, jak się ugniata go paznokciem, ale przede wszystkim trzyma.
Tak.
A zaraz Wam pokażę, dlaczego na to zwracam uwagę, bo kleiłem sobie oczywiście airliny do swoich kompozytów. Dzisiaj musiałem to wszystko pod-, poodkręcać, żeby zacząć wyklejać mas-, masę bitumiczną. I zaraz zobaczycie, <laughs> co się stało.
Idę z, to idę zobaczyć od razu.
Moje airliny wyglądają... O, ten się jeszcze trzyma. O, ten się już nie trzyma. Się poodklejało po prostu przy przenoszeniu. A było odtłuszczane i kompozyt, i listwa była odtłuszczana i przy przekładaniu się to po prostu oderwało. Także pokażę Wam, którego kleju nie używać.
A którego używałeś?
Yy, fiksa jakiegoś, ale no nie pamiętam. Yy, mam go w pistolecie, także zaraz Wam go wyciągnę, pokażę, czego nie używać.
Ty, no, no, a co ty dzisiaj zrobiłeś? Ty, kurde, trzy godziny stałeś.
Nie trzy godziny, tylko dwie niecałe. Yy, I poodkręcałem airliny. Najpierw wszystko ręcznie kręciłem, później sobie znalazłem bita na wkrętarkę. To, to szybciej się odkręciło i wykleiłem część tej, tej. Ty, faktycznie to trochę dużo czasu zajmuje, docinanie tego i... <laughs> Ja się zastanawiałem, bo Piotr mówi, że robiłeś to dwa dni.
Tak.
No i...
Znaczy jeden dzień, jeden dzień yy, szła mata ta butylowa, a drugi dzień jeszcze kawałek trzeciego yy, wyklejanka yy, tej piany zamkniętokomorowej, czyli tej kauczukowej.
No właśnie, i tą pianę muszę kupić. I lecieć z robotą, gonić Piotra, bo... Bo czas ucieka. Czy u mnie dach się odrywa? Tutaj chyba... W... Nie, u mnie się trzyma. Tutaj się wszędzie trzyma.
Nie, bo tutaj u mnie się trzymało też, tylko ja tam zapobiegawczo przykleiłem.
Ua! Gdzieś w którym miejscu...
Ale tutaj już widać, że jest ten.
O, tutaj się oderwał. To mi Corsair pokazał, bo nawet o tym nie wiedziałem, że takie coś się dzieje. Ale... No na szczęście u mnie tylko w jednym miejscu, ale i tak to wszędzie tutaj tą siką. Tutaj, o, tutaj nawet dali tyle materiału, że, że się powylewał.
U mnie się też powylewał i odpadł.
Nie, no tutaj, tutaj się trzyma. No i ja mam mniej poprzeczek, ty masz jedną poprzeczkę chyba więcej.
Ja, ja mam jedną poprzeczkę więcej i generalnie buda bardziej pracuje.
No.
No to, to ewidentnie, ewidentnie to widać też, nawet jak się jedzie z takim busem, to widać, że to, o, no zaślepki, zaślepki trzeba będzie Wziąć jedną byś, ten to by trzeba było narysować. Masz takie zaślepki?
Są do kupienia gotowe. I grosze kosztują.
Jakie grosze?
pięć złotych sztuka chyba, czy dziewięć. Chcecie się to drukować?
No to taniej wyjdzie. Mi. Nie wiem, jakbym gdzieś zamówił, to pewnie było drożej. Czy na pewno tutaj to trzeba, te, te, te zaślepki na stałe nie można, znaczy można to zakleić, ale tak, żeby można było to zdemontować, zdemontować, żeby fizycznie co jakiś czas tam wejść i nawet chociażby zobaczyć, jak to tam wygląda, tak? Czy konserwacja, czy ten.
Tak, mówimy o tych otworach tam. Yy...
No, bo u mnie, bo u mnie nie ma.
Czekajcie, gdzieś tu miałem zdjętą. Wiecie, o co chodzi? Tam się kurz zbiera, zwłaszcza jak to przez listwy, przez yy, te kołeczki tutaj woda nawet wcieka.
Tak.
I tam ja to muszę wszystko wyczyścić i zapsiukać jakimś woskiem. Oła. Czekaj, porozwalam sobie jeszcze. O, ale to też lubi sobie popękać.
No, no właśnie. Dlatego to trzeba zrobić tak, żeby było przyklejane na trwale elastyczny klej, który będzie można sobie wziąć tak nawet na sznurek butylowy.
No.
Taki trzy milimetrowy wałek i zrobić to inaczej, a to to jest do kitu.
Tak, bo to, bo to jest splikiwane tutaj na zatrzaski i to się wyłamuje, tak jak widzicie się. Wystarczy lekko czymś dotknąć, oprzeć jakimś, jakimś towarem nawet i o, to jest wszystko popękane. A trzeba tam zajrzeć, o, tak jak widzicie tutaj, i to już będę się musiał tym zająć, bo tu gdzieś troszkę już się pojawia rdza.
To, co jest tutaj też ważne, na, na tych kołkach od tamtej strony, od strony zewnętrznej, występują uszczelki. No i teraz jak ktoś już to raz ściągał, to te uszczelki przeważnie pękają. Z powrotem zakładają to na stare kołki, znaczy na kołki, które teoretycznie jeszcze są dobre, porwaną uszczelką albo bez uszczelki. No i efekt jest taki, że jak to ktoś zakleja, um, zakleja powiedzmy jakimś wygłuszeniem, to już nie ma kontroli nad tym, co się dzieje właśnie pod tym wygłuszeniem. A pod tym wygłuszeniem woda sobie cieknie i jak to wiadomo, woda sobie zawsze znajdzie miejsce. Także schodzi w dół gdzieś tam i po prostu rdza siłą rzeczy powstaje.
A my póki co kończymy, bo są święta, trzeba iść poświętować. Odcinek będzie po świętach, ale i tak wam życzymy wesołego karpia i smacznego zajączka. Albo jakoś tak.
Tak, zależy, na które święta oglądacie. I to już może być na przyszły rok, bo w tym roku to <laughs> w tym roku będzie po czasie.
Nie. <laughs> Tu odcinki są, tu odcinki są na bieżąco, zaległości ogromne są na Decentoturze, ale pozdrawiamy widzów kanału Decentotury, jeśli tutaj są. Kiedyś ten film z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku się pojawi. A jeszcze ostatni odcinek z dwa tysiące dwudziestego trzeciego musi wpaść. Ale y, jest już prawie do końca zmontowany, także jeszcze trochę, jeszcze nie trzeba mi co miesiąc przypominać, jeszcze dwa lata i będzie na kanale.
Tak. Nie, co pół roku nie trzeba mu przypominać.
No, dobra, y, tyle od Piotra, tyle z Wielkiej Soboty. Y, lecimy z dalszą robotą już po świętach.
Fix Strong od Dragona. Tego kleju nie polecam. Jest napisane, że... Co? Duża siła łączenia. Chyba nie bardzo. I tu widzimy zastosowanie. Doskonały do klejenia elementów wykonanych z drewna, metalu, ceramiki, szkła, sklejki, materiałów drewnopodobnych, P C W i tak dalej, i tak dalej. No niestety to się nie sprawdza. A teraz mała przerwa w budowie i przy wtorku pakując zamówienia coś Wam pokażę. Ramki, które dzisiaj lecą do klienta Stop Hybrid Go T D I, Stop Hybrid Go Diesel i takie ramki do cztery na cztery samochodu jakiegoś. Ty możesz szybciej, ja mogę wszędzie. No jest to prawda pod warunkiem, że się ktoś nie wklei. Oprócz ramek, zaraz jeszcze do ramki wrócimy, ale taka smyczka we włoskiej barwie i maluchowa smyczka też dzisiaj leci. Jedna jak, albo i dwie sztuki dzisiaj pakujemy do klienta. Tak wygląda rozwinięta, ja już ją Wam kiedyś pokazywałem. Napis typowy znany z elegantów, ale myślę, że pasuje do każdego maluszka. A skoro o maluszkach mowa, to wróciły też, już są na stanie rameczki do malucha. Pamiętajcie, że są to do długich tablic, nie do tych krótkich kwadratowych. Sprzedajemy je oczywiście na sztuki, także zwracajcie uwagę na to przy składaniu zamówień. Jeżeli chodzi o ten wzór i Go Diesel, są też w zestawie ze smyczką, także też sobie zerknijcie, tylko nie z tą maluchową smyczką, ale z taką y, ciemnoszarą. Tak właśnie wygląda smyczka, która jest w zestawie z dwoma ramkami. Oczywiście jest też dostępna do kupienia osobno. Ramki ramkami, smycze smyczami, a w mojej ofercie są jeszcze dostępne takie naklejki żelowe abartowe do Cinquecento i do Seicento na progi. Tam jest takie miejsce, przetłoczenie, w które te naklejki można wkleić. Jeżeli ktoś ma stare, brzydkie i wyblakłe, to są dostępne nowe, odświeżone. Zapraszam, zapraszam do oferty. A tak w ogóle to powiem Wam, że jest przegenialna pogoda. Słońce dzisiaj ładnie naprawdę,
Bez wielkich łez.
ładnie naprawdę świeci, a wczoraj, przynajmniej w Legnicy, nie wiem jak u Was, ale wczoraj była pierwsza burza wieczorem i ostro naprawdę sypało deszczem, a dzisiaj jest tak świetnie, że normalnie teraz zostało mi co? Rzucić ostatnią paczkę kurierowi i jadę na zakupy jeszcze kamperowe. Także muszę kupić te dwie podkładki pod deski tarasowe i dokupię sobie jeszcze jedną deskę tarasową. No i biorę się dalej za wyklejanie bitumem tej podłogi. Idzie to jak, nie powiem co z czego, ale no powoli to idzie. Myślałem, że Piotr trochę przesadza z czasem realizacji wyklejenia tego, ale no jednak zajmuje to trochę czasu. Nie będę Was już męczył wyklejaniem tej podłogi, nie będę Wam już tego pokazywał, po prostu pójdę i to zrobię bez nagrywania. Na pewno pójdzie mi to szybciej. Zamówiłem dzisiaj Sikę, klej, żeby popodklejać te legary już potem na gotowo. Jezu, a ty pająku skąd się tu wziąłeś?
Sio mi stąd. Yy, także yy, klej już leci. Leci też już pianka w bitmacie zamówiona razem z folią aluminiową. To wszystko już na dniach przyjedzie, ale tak sobie myślę, że wyjazdowy jakiś taki pierwszy zlot busem będę miał dopiero w czerwcu, jak się okazuje. siódmego czerwca jadę do Jeleniej Góry z plakatami, z kamykami.
Z Jeleniej? Z Jasnej Góry oczywiście. Pan wie, kto po nim stąpał.
Miłośnicy filmów Barei tym razem robią w Jeleniej Górze zlot, także nie w Kutnie i nie w majówkę, tylko troszkę później, także dla mnie, dla mnie super, mam czas, żeby się na zlot przygotować, bo trzeba się zaopatrzyć w koszulki, które się w zeszłym roku wyprzedały i naklejki i tak dalej, i tak dalej. I co? I potem kolejny zlot mam piętnastego czerwca w Kowarach tradycyjnie. Siódmy to już będzie zlot klasyków bodajże i siódmy rok, kiedy, kiedy tam jestem zaproszony, kiedy tam się pojawiam. E, Także to na pewno jest niedziela. Jeżeli jesteście z okolic Dolnego Śląska, to się zapisujcie, bo zapisy są już chyba otwarte, a raczej na pewno są otwarte. E, Zapisujcie się, żeby organizator wiedział, e, jakiej ilości pojazdów i was, właścicieli tych pojazdów, może się spodziewać. No i stało się, stało się to, co się musiało stać i co się dzieje co roku. Rzepak zakwitł, a dla mnie to w minionych latach zawsze była oznaka zbliżającego się końca roku. W momencie, kiedy w szkole pracowałem, teraz już robię tylko i wyłącznie u siebie, dla siebie, kiedy chcę, jak chcę. E, Ale to dzięki wam widzom. Dzięki wam widzom i klientom mojego sklepu, także dziękuję wam bardzo za to, że robicie u mnie zakupy, bo przez to mogę się realizować w taki właśnie sposób, że pracuję tylko i wyłącznie u siebie i robię to, co, co lubię, co daje satysfakcję i każdemu z was tego życzę, żebyście tak właśnie mogli w życiu na, na swoje pomysły, na swoje zachcianki zarabiać, robiąc to, co lubicie, bo tylko wtedy tak naprawdę człowiek pracując nie pracuje. Dobra, tu chyba te korytka będą dobre, osiemnaście na pięćdziesiąt. Dobra, dwie sztuki takiego koryta bierzemy.
Dziękujemy za skorzystanie z kasy samoobsługowej.
Korytka do przewodów z alternatora są, także teraz jeszcze tylko sobie wjedziemy na ogród. Jak nas tutaj wpuszczą? Wpuszczą, wpuszczą, bo sam się otwiera szlabanik. Jedną dechę. Jedna taka przekładka, ona ma chyba trzy milimetry albo cztery. Pytanie, czy jest tu pod kreską. Dobra, to tyle będzie, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za dotrwanie do końca. Te odcinki są teraz krótsze, ale są częściej. Mam nadzieję, że taka forma wam odpowiada. Dzięki wam bardzo za dotrwanie do końca. Miłego dnia wam życzę, miłego tygodnia. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć, hej, pa!